Cześć, witam Was bardzo serdecznie, miło Was widzieć już w drugiej części top dziesięć pluginów na Wasz serwer Survival ze znajomymi. Koniecznie odsyłam Was na samym początku do pierwszej części, żeby, żebyście zapoznali się też z tamtymi dziesięcioma pluginami, bo to jest kontynuacja, nie dodatek. W tamtej pierwszej części są pluginy między innymi na ekonomię, taki jedna wielka paczka pluginów odpowiadająca za wiele komend jak set home, warpy i masa, masa innych typu T P A komend. Więc odsyłam Was, link będzie w opisie. Jeżeli jesteście zapoznani z tamtą częścią, to zapraszam do obejrzenia tej części. Lecimy. A, no i nie zapomnij dać kciuka w górę i subskrypcji. Pozdro. Okej, i zaczynamy powoli od swojej pierwszej pozycji na tej liście. Pierwsz, na pierwszej pozycji będzie plugin Better Revive, który wprowadza nam całkowicie nową mechanikę pośmiertną, że nie umieramy od razu po śmierci, na przykład od fall damage'a czy od jakiegoś moba. Jesteśmy wtedy położeni na pół serduszka. Ja teraz to wam zaprezentuję, wzniosę się do góry, żeby tak umrzeć od fall damage'a na pewno. Hop, spadamy. Jak widzicie, jestem teraz położony, wykrwawiam się, mam sześćdziesiąt sekund timer tutaj na ekranie odliczania i przez te sześćdziesiąt sekund ktoś może do nas podejść i nas z tej ziemi podnieść prawym przyciskiem myszy. Jeżeli nie będzie żadnego znajomego wokół nas, nie mamy wyboru jak czekać po prostu do niego i liczyć na cud lub wpisać komendę give up. Wtedy po prostu umieramy, tracimy wszystkie przedmioty i gra po prostu toczy się dalej. I to by było na tyle z tego pluginu, tutaj nie ma co za bardzo nad nim się rozwodzić. Wszystkie takie statystyki, parametry znaczy tego pluginu możecie edytować w, w plikach serwerowych, jak typu czas tego krwawienia i, i inne takie różne teksty wyświetlane i tak dalej, i tak dalej. Przejdźmy teraz już do drugiej pozycji w tym filmie. Na drugiej pozycji umieściłem, myślę, że istotny plugin, jest to plugin Clear Lag. Służy on optymalizacji serwera, żeby też tak nie lagowało. Jeżeli korzystacie z jakichś dar-, darmowych hostingów, to ten plugin jest na pewno must have, będzie wam optymalizował. Przy płatnych serwerach troszkę mniej, aczkolwiek też będzie bardzo przydatny, ponieważ on usuwa, o teraz tak jak teraz, ma się komunikat na czacie, że itemy zostaną usunięte z ziemi, w razie co jakby ich pełno leżało. O takie rzeczy pojedyncze możecie też wyłączyć w, w ustawieniach, jeżeli nie chcecie akurat tego, żeby wam usuwało itemy. I teraz tak, ja tutaj sobie clear lag, lag po prostu. I tak, tutaj mamy komendę, która usuwa nam wszystkie itemy z całego świata. Tutaj mamy komendę, która na przykład usunie nam przedmioty w danym zasięgu. Wpisujemy sobie lag area na przykład sto i usuwa nam sto kratek w przód, w tył, w prawo i w lewo. Lag check to pozwala nam sprawdzić parametry tak jakby z serwera, tutaj wpiszę T P S, między innymi dwadzieścia T P S-ów to jest najwyższy możliwy wynik, więc patrzycie sobie i mówicie: dobrze, jest wszystko w porządku, nie laguje serwer. Macie tutaj też, ile ramu wam zużywa, zużywa, ile macie w wolnej pamięci na serwerze i, i takie inne. Możecie też usunąć moby, jak będzie ich za dużo, lag, kill mobs i takie różne inne komendy do sprawdzania parametrów, już bardziej takie od strony technicznej dla osób, co faktycznie się znają. Super plugin, żeby zoptymalizować serwer, patrzeć, czy są lagi, czy laguje to może komuś po prostu komputer, jak z waszych, ktoś z waszych znajomych będzie narzekał. Na pewno must have na, na waszym serwerze dla znajomych. Przejdźmy już do trzeciej pozycji. Ok, i kolejnym już zarazem trzecim pluginem na, w tym zestawieniu będzie plugin Custom Crafting. Custom Crafting y, pozwala nam na dodanie customowych craftingów, y, własnych craftingów do gry. Czyli na przykład, tak jak w pierwszej części przedstawiałem wam, że możecie sobie nazywać i enchantować customowo różne przedmioty i zrobić na przykład l- na złoto podpisaną legendarną zbroję, Protection dziesięć, Mending i różne enchanty na to y, najfajniejsze nadać. I możecie na przykład zrobić, żeby taką zbroję zrobić, to trzeba dać zwykłą zbroję i na przykład dookoła, y, nie wiem, w rogach cztery bloki diamentów i wychodzi y, taka super ulepszona zbroja. To właśnie do tego ten crafting może posłużyć. Ja akurat przedstawię to w trochę łatwiejszy sposób, nie będę tutaj jakichś wy super craftingów robił, dam sobie tego więcej. Y, Cooked fish i przedstawię wam po prostu przykład, y, jak to działa. Wpisuję komendę C C, create, nazwa, no załóżmy, że nazwiemy to fish, a i jeszcze tutaj crafting trzeba dopisać, bo możemy też do piecyka customowy zrobić. Nas interesuje tutaj crafting, więc C C create crafting i teraz wpisujemy nazwę fish. Mm, Dajemy sobie, że nie wiem, w rogu tu, yy, nie wiem, dwa węgle, tak, tutaj ryba, daję to. I tutaj klikamy submit i teraz ten y, crafting nam się zapisał. Postawmy sobie go i to było tak, dwa węgle, tu u góry, tu ryba. I jak widzicie, mamy customowy crafting na, na taką rybę. Ogranicza tutaj was tak naprawdę tylko wyobraźnia. Wszystko, co sobie wymyślicie, możecie tutaj dać. I to by było z, tyle, z tego pluginu na tyle. Jeżeli chcecie właśnie zrobić sobie takie super zbrojki yy, przez te i synchronizować go z tym pluginem, to zachęcam do obejrzenia pierwszej części. Yy, tam przedstawiłem właśnie mm, ten plugin, a my przejdźmy do czwartej pozycji. Ok, i na czwartej pozycji przygotowałem dla Was plugin DevChest. Może być to urozmaicenie y, pluginu Better Revive, bądź też jego zastępstwo. Plugin ten polega na tym, że w miejscu naszej śmierci stawia się taka skrzynka. Domyślnie trwa, stoi ona przez dziesięć minut, możecie to zmienić oczywiście na o wiele krótszy odstęp czasu, żeby nie było tak łatwo za każdym razem odzyskać naszych itemów, na przykład na trzydzieści czy tam y, minutę czasu. No i plugin działa tak, że jak umrzemy, Że jak umrzemy, to w tamtym miejscu, a ja byłem na game modzie, to chyba mi się nie zrobi skrzynka, a nie, zrobiła. Jak widzicie, jest skrzynka R I P, mój nickname, taki ładny hologramek i ile czasu jeszcze ta skrzynka trwa, możemy do niej podejść i po prostu zebrać swoje itemy po śmierci. Prosty plugin dodający pewną nową mechanikę, możecie to wszystko skonfigurować według własnych potrzeb, żeby to trwało krócej, czy tam nie wiem, nawet być może dłużej. No i przejdźmy już do piątej pozycji. A na piątej pozycji, już w środkowej pozycji, przygotowałem dla Was plugin Enchant G U I. Dodaję całą nową mechanikę enchantowania. Będzie nam potrzebny teraz stół do, stół do enchantu. Trochę lapisu na pewno nam się przyda. Przyda nam się na pewno troszkę levela. Dodam sobie już go od razu. I przyda nam się trochę pieniędzy. I tak, no właśnie, w tym pluginie będzie nam potrzebna ekonomia. Tak samo odsyłam do pierwszej części. W pierwszej części właśnie top dziesięć pluginów na serwer Survival ze znajomymi przedstawiłem plugin na, na ekonomię. I jeżeli chcecie, żeby ten plugin działał też na waszym serwerze, musicie koniecznie zajrzeć do pierwszej części i skorzystać z tego pluginu. I teraz tak. Teraz, a jeszcze musimy posiadać item. Teraz, gdy będziemy chcieli enchantować itemy na naszym serwerze, nie będzie to odbywało się w taki tradycyjny sposób, tylko będzie taki panel nam się otwierał. Nasz item do enchantowania sobie wybieramy, w moim przypadku to diamentowy miecz i tutaj mamy wszystkie możliwe enchanty, jakie można sobie nadać na miecz. Nas interesuje załóżmy sharpness. Jak widzicie, jest tutaj cena tego, tego yy, ulepszenia enchantu, dodatkowo ile kosztuje to nas poziomów z paska i ile lapisu. Na dole mamy wszystkie takie informacje, który mamy level, ile mamy expa, ile mamy pieniędzy i po prostu klikamy sobie. I jak widzicie, nasz miecz się ulepszył i możemy dać na Sharpness dwa, na Sharpness trzy, na Sharpness cztery i później enchantować sobie na inne takie enchanty. Jak widzicie, mam zenchantowany miecz na Sharpness cztery i Curse of Vanishing. Myślę, że plugin jest naprawdę fajnym dodatkiem. Zamiast takiego żmudnego, typowego Minecrafta pograć sobie na takiej zasadzie, że dodamy plugin na pracę, który też przedstawiłem w pierwszej części tego odcinka, że pracujemy na przykład jako górnik i zarabiamy z kopania, czy jako explorer, czy jako hunter, czyli zabijanie mobów i tak sobie zarabiamy pieniądze i później wydajemy sobie je tutaj tak na crafting. Myślę, że naprawdę fajne urozmaicenia. My przejdźmy już do kolejnej pozycji. A kolejnym pluginem na wasz serwer może być plugin Leveled Mobs. Taka moja propozycja. Plugin ten daje nam poziomy dla mobów, które będą się tutaj respiły dla takich mobów zrespionych ze świata i zresztą z jajka też, ale chcę wam pokazać tutaj na tym przypadku. Jak widzicie, tu mamy na przykład pająka z ósmym levelem. Ja chyba sobie tutaj zrespię te moby, bo ich jest stosunkowo mało. Weźmiemy sobie jakiś Skeleton X.
O. I teraz jak te moby świat będzie respił, to widzicie, mają najróżniejsze poziomy. Tutaj są akurat... O, tu jest jeden wyższy poziom. No i ze znajomymi, jak gracie ze znajomymi i stwierdzacie, że gra jest dla was jednak za łatwa, to patrzcie, tutaj macie level osiemnasty i on ma dwukrotność y, życia tego słabszego moba, ma też większe obrażenia, więc na pewno będzie stanowił większe wyzwanie. Myślę, że plugin bardzo w porządku, nie obciąża bardzo serwera, ma, mimo że tu wszędzie są hologramy. Spoko element R P G do gry. Myślę, że naprawdę bardzo fajne, zarazem proste urozmaicenie, bo tak naprawdę wrzucacie tylko ten plugin do serwera i tutaj nic nie trzeba konfigurować. Przejdźmy już do kolejnej pozycji. Ok, i kolejną pozycją będzie plugin Logger. To jest, będzie raczej plugin dla administratora tego waszego e, serwera. Plugin polega na tym, że zapisuje w plikach serwera logi z różnych akcji, typu na przykład tam jakieś, e, że block place, blo-, block brick, chest interaction, to kto jakie komendy na czacie wpisywał, kto co w jakim czasie, jaki co wykopał. Czyli na przykład spoko jest naprawdę, żeby zobaczyć, czy któryś z waszych znajomych nie korzysta z X-Raya i cały czas diamentów y, nie znajduje, czy też wyjaśnia spory, że poznikało coś ze skrzynek lub powstały jakieś tam r-, różne dziwne budowle przy kogoś domku. To taki mały plugin, a jednak fajny, żeby sobie zobaczyć, kto co robił. Po prostu wpisujecie sobie logger dump i wyświetli wam się w pastbinie, czyli w takim notatniku internetowym link właśnie. I sobie wchodzicie i tutaj będą l-, logi z bieżącej sesji, ale myślę, że lepszym sposobem, jeżeli jesteś administratorem, jest po prostu wejście w pliki serwera i tam macie takie latest i tam jest tak ładnie wszystko posegregowane, ładnie wszystko widać i tam najłatwiej s-, sprawdzić, kto co rzeczywiście robił. To jest taki plugin, żeby był porządek, że tak to ujmę, na serwerze. Jeżeli gracie ze znajomymi, to wiecie, że różne żarty się odstrajają, a to może odstraszyć <laughs> po prostu od tych takich żartów i złodziejstwa. Przejdźmy już do kolejnej pozycji. I kolejną pozycją będzie plugin More Bows. Y, Plugin ten dodaje y, łuki z bardzo różnorodnymi e- enchantami. Ja sobie dam je teraz wszystkie, wam przedstawię. Mm, Tylko tutaj jacyś przeciwnicy będą potrzebni, creepery y, zostaną w dzień, nie będą się paliły, więc zrespię sobie creepery. O, tutaj ich tyle starczy. I na przykład mamy tutaj Earthquake Bow. Jak widzicie, robi trzęsienie ziemi pod nimi, ma cooldown to y, na siedem sekund. I tutaj mamy najróżniejsze, na przykład Gravity Bow. Przecież ten Gravity Bow to działa tak, że przyciąga do was y, te creepery. Tutaj on akurat o blok się mm, tego zblokował, jakiś triple blow, że trzy strzały, które się odbijają i naprawdę tego jest pełno, pełno. Jakbym miał to wam wszystko pokazywać, to minęłoby naprawdę dużo czasu. Yy, bardzo fajny plugin, żeby właśnie synchronizować go z tym custom crafting, że będziecie mogli sobie dodać te y, łuki za pomocą jakichś specjalnych craftów ze zwykłych łuków, albo do shopkeeperów, czyli takich yy, N P C-ów, które po prostu handlują różnymi rzeczami. Też to przedstawiłem w pierwszej części y, tej serii, więc tam też odsyłam, jeżeli chcecie mieć taki sklep w villagerach. I my przejdźmy już do kolejnej pozycji, bo no nie ma co, żebym wam to przedstawiał, a tak naprawdę tylko komendą, tak jak ja napisałem more bows get all, dostajecie te wszystkie łuki i po prostu już wy wybierzcie sobie, które są najlepsze, najfajniejsze waszym zdaniem i możecie wykorzystać w, w waszym serwerze dla znajomych. Przejdźmy do kolejnej pozycji. Kolejnym, a zarazem już przedostatnim w tym odcinku pluginem będzie plugin Random R T P. Bardzo prosty plugin, komendą Random R T P po prostu będziemy teleportowali się na losowe kordy. Z pluginem Player N P C możecie dodać, że na przykład w jakimś określonym miejscu będzie stał taki N P C i za na przykład tysiąc, za tysiąc waluty na serwerze będzie was teleportowało. Jak widzicie, mnie tu gdzieś już wyteleportowało. Niestety wyteleportowało mnie w... A nie, nie myślałem, że w ocean, ale wyteleportowało mnie gdzieś tutaj przy jakimś brzegu, w jakiejś dżungli. Tutaj nawet blisko jakiegoś ciekawego obiektu. Więc jak widzicie, to jest naprawdę bardzo fajny plugin. Myślę, że przydatny. Niektórzy mogą sądzić, że jest zbyt mocny, ale tak jak mówiłem, możecie to dodać za walutę, nie za darmo. Za pomocą takiego... Możecie zrobić tak, ja to wam teraz szybko pokażę, chociaż ja nie mam tego pluginu zgranego. Random R T P, możecie zrobić N P C i tutaj wtedy zrespi się wam taki N P C, ustawiacie w nim walutę, że na przykład za tysiąc, y, pieniążków możecie się teleportować w te losowe koordynaty, ściąga wam, y, tysiąc, y, dolarów z konta i teleportuje was w te losowe miejsce. Przejdźmy już do ostatniej pozycji. A na ostatniej pozycji plugin taki cieszący oko, nie wprowadzający żadnych nowych mechanik do gry, jest to plugin Skins Restorer. Dzięki temu wasi znajomi bez Minecraft Premium będą mogli latać ze skinem, albo wy będziecie mogli sobie co chwilę zmieniać skina. Jedyny hak w tym, że po prostu gracz z uprawnieniami będzie musiał te skiny wgrać. Wgrywamy je komendą S R create custom skin name, załóżmy, że nazwiemy go sobie jeden, dwa, trzy, cztery, tak będzie najłatwiej to pamiętać. Skin U R L to musicie wejść na skin M C albo na inną jakąś stronę, gdzie możecie pobrać skiny, pobrać tego skina, a następnie wrzucić go na Imgura, to jest taka platforma do wrzucania zdjęć. I po tym jak wrzucicie sobie na tego Imgura, to tutaj linkujecie sobie ten link, ja sobie tu jakiś tam wymyślę, nie będzie to działało. I skin variant slim lub classic, czyli czy ta postać ma być taka chudsza, czy taka bar-, klasyczna z wyglądu. Y, ja wpisałem zły adres, nie istnie-, nie istnieje ten Imgur, dlatego wyskoczył mi błąd, ale po tym jak to zrobicie, to korzystacie sobie, y, z komendy apply skin, benziaak, czyli mój nick, wasz nick i wpisujecie te jeden na końcu i nałoży wam, y, tego waszego skina, którego sobie pobraliście. I to by było na tyle z, z tego pluginu. I na sam koniec chcę podziękować wam za oglądanie. Strzałka, przypominam jeszcze raz o zostawieniu subskrypcji, kciuka w górę, jeżeli wam się spodobało. Yo!